Dzień dobry. Przedstawiamy Kidsview, najlepszą aplikację dla przedszkoli i żłobków. Korzystając z aplikacji jesteś na bieżąco i masz dostęp do ważnych informacji w jednym miejscu. W kalendarzu widzisz terminy ważnych wydarzeń i wymagane dokumenty, np. do udziału w wycieczce. Możesz sprawdzić daty i godziny zajęć dodatkowych lub indywidualnych oraz zapoznać się z całym planem dnia Twojego dziecka. Otrzymujesz powiadomienie o rzeczach do spakowania widocznych w plecaku. Aplikacja jest bardzo funkcjonalna i dopasowana do potrzeb rodziców i opiekunów. Ułatwia komunikację z placówką dzięki powiadomieniom i ogłoszeniom, gdzie znajdziesz wszystkie istotne informacje. Umożliwia wygodne zapoznanie się z dietami oraz menu posiłków na każdy dzień tygodnia. Konta w Kidsview posiadają rodzice, ale możesz nadać dostęp do niej w trybie ograniczonym także niani, upoważniając ją do odbioru dziecka. Galerie zdjęć i filmów pokażą Ci wspaniałe chwile Twojego dziecka w czasie pobytu w placówce. Możesz polubić zdjęcia, dodać komentarz oraz ściągnąć galerię zdjęć na jeden klik. Dzięki Kidsview koniec z wyszukiwaniem maili o należnościach do zapłaty. W jednym miejscu widzisz bieżące rachunki oraz całą historię rozliczeń i saldo do zapłaty. Przyciskiem Zapłać wszystko możesz błyskawicznie wykonać przelew elektroniczny w aplikacji. Zapraszamy do korzystania z Kidsview.